Iga Świątek wygrała Wimbledon dwa tysiące dwudziesty piąty. Tak wyglądała w dzieciństwie. W sobotnie popołudnie Iga Świątek dokonała czegoś nieprawdopodobnego. W wielkim stylu wygrała Wimbledon, przechodząc do historii polskiego, ale i światowego tenisa. W sieci zaroiło się od zdjęć polskiej mistrzyni z dzieciństwa. Już wtedy odnosiła sukcesy na korcie. Żaden Polak przed Świątek nie wygrał Wimbledonu. Tym samym Iga zapisała się w historii tenisa na dobre. W wielkim finale londyńskiego turnieju nasza zawodniczka rozbiła Amandę Anisimową, nie tracąc nawet gema, sześć do zera, sześć do zera. Po zwycięstwie Polki media społecznościowe zostały zalane gratulacjami dla zwyciężczyni. Głos zabrały gwiazdy show biznesu i najważniejsze osoby w państwie. Pojawiły się również zdjęcia i nagrania młodej Świątek, która dopiero wchodziła w wielki świat tenisa. Zdjęcia Igi Świątek z dzieciństwa. Już wtedy odnosiła sukcesy na korcie. Iga Świątek od lat zdobywa tytuły w najważniejszych turniejach tenisowych świata. Ma na koncie między innymi sześć wygranych wielkich szlemów. Z pewnością zwycięstwo w Wimbledonie smakuje inaczej niż poprzednie, bowiem to pierwszy tytuł polskiej zawodniczki na kortach trawiastych. Na Instagramie Make Life Harder pojawiły się natomiast nagrania i zdjęcia młodej Igi. Tenisistka pierwsze sukcesy zaczęła odnosić w dwa tysiące jedenastym roku, a więc w wieku zaledwie dziesięć lat. Już wtedy wygrywała turnieje, a wielka kariera stała przed nią otworem. A tak za młodu wyglądała polska mistrzyni. Świątek w wielkim stylu wygrała Wimbledon. Na jej konto wpadnie gigantyczna kwota.
Wygrana na Wimbledonie to nie tylko prestiż i zapisanie się w historii tenisa. Dodatkowo zwyciężczyni mogła liczyć na ogromną nagrodę pieniężną. Za wygraną w finale turnieju Iga Świątek zgarnęła trzy miliony funtów, a więc blisko piętnastu milionów złotych. Tym samym w tym turnieju zarobiła więcej niż w całym pierwszym półroczu tego roku. Przed rozpoczęciem zmagań w Londynie, do czerwca, miała zarobione około dwunastu milionów złotych.